Dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejny wtorkowy wieczór lipcowy. Stajemy tutaj, żeby pochylić się nad minionym dniem, nad tym wszystkim, co w nim się wydarzyło. A dzisiaj chciałbym, abyśmy zobaczyli, na ile i w jaki sposób odpowiadaliśmy na wyzwania, które w nim się pojawiały. Często bywa tak, że rano, kiedy budzimy się, ogarnia nas wielki lęk przed tym, co może nas spotkać. Stajemy przerażeni przed lustrem, myśląc o tym wszystkim, co może nas spotkać. Obecnie przeżywamy czas wakacji, czas, w którym próbujemy uciec od tego doświadczenia, uciec od lęku, który nas ogarnia, wobec trosk, które przeżywamy. Jednak okazuje się, że po tym krótkim wypoczynku ostatniego dnia urlopu wszystko na nowo wraca. Strach, lęk przed tymi nowymi wyzwaniami, przed przyszłością, która nas czeka. Mam wrażenie, że nawet często bliskie mi osoby, które mocno cierpią w swoim życiu, pomimo cierpienia, jakie doświadczają, nie potrafią nic w tym życiu swoim zmienić. Tęsknimy za szczęściem, ale nie mamy często odwagi do tego, żeby otworzyć się na to, co jest nowe, na to, co może to szczęście nam przynieść. Kiedy Bóg nawet kieruje do nas to zaproszenie, do wyjścia w wędrówkę, do pójścia do czegoś nowego, to często na samą myśl o jakiejś zmianie przeszywa nas paraliżujące odczucie strachu, że coś może się zmienić, że to, co znane, przeminie. Co można powiedzieć? Nie martw się przyszłością. Nie rozpaczaj i nie rozpamiętuj się w tym, co minęło. Bądź tutaj i teraz, bo tutaj realizuje się dobra nowina. Chrystusa, który chce cię zaprosić do czegoś nowego. Nie czekajmy na to, aż coś zmieni się wokół nas, ale sprawdźmy to, co może się dokonać w naszym wnętrzu. I do tego dzisiaj chciałbym was zaprosić, abyśmy spojrzeli, jak realizowało się wyzwanie, które dzisiaj kierował do nas Pan Bóg. Już za minutę zaczniemy nasze spotkanie w ramach Ignacjańskiego Rachunku Sumienia, więc zajmijcie odpowiednią pozycję. Spójrzcie na to, czy miejsce, w którym jesteście, pomoże Wam w tej modlitwie. Może warto coś zmienić albo delikatnie poprawić, żeby was nie rozpraszało. Napiszcie na Facebooku, skąd do nas się łączycie, albo po prostu pozdrówcie się nawzajem i spójrzcie na jedną osobę, wobec której chcecie, za którą chcecie się pomodlić, żeby ta modlitwa była prawdziwym spotkaniem z Bogiem. I za moment zaczniemy właśnie to piękne spotkanie.
I rozpocznij to spotkanie znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pomyśl przez chwilę, dlaczego przychodzisz na tę modlitwę? Co w tobie sprawiło, że włączyłeś się dzisiaj w nią? Zapytaj się także o swoje pragnienia. Czy dziś odczuwasz tęsknotę za bliskością kogoś, kto patrzy na ciebie i cię docenia, kto zna twoją wartość i twoje serce i dobro, jakie w nim się znajduje? Niech to pragnienie pozwoli ci uświadomić, że właśnie jesteś w takim momencie, że spotykasz się z Bogiem, który tak na ciebie patrzy i chce dać ci doświadczenie, którego nie może dać ci żaden inny człowiek.
Przypomnij sobie teraz chwilę zachwytu nad światem lub nad swoim życiem, sytuację, w jakiej się znalazłeś, która budziła twój podziw. Pomyśl również o ludziach, tych, których kochasz, którzy są dla ciebie ważni. Spróbuj docenić to, jak jesteś obdarowany. Zobacz również, że dziś życie dawało ci wiele wspaniałych momentów. Przypomnij sobie oczy, w które dzisiaj patrzyłeś, uśmiech ludzi, który pojawiał się na czyjejś twarzy, wspaniałe widoki, które ukazywały się twoim oczom. Spróbuj poczuć radość, nawet jeśli trudno było ci ją odczuć w ciągu dnia. Ale teraz zobacz, jak wiele momentów było jej powodem i wyraź w słowach swoją wdzięczność wobec Boga.
Zaproś na to spotkanie Ducha Świętego. Poproś, aby Duch, który najlepiej rozumie cały ten świat, pomógł Ci teraz lepiej poznać siebie, by bardziej dostrzec dzieła Boże, by wyczulić się na głos Boga w Twoim życiu. Patrząc teraz na przebieg dzisiejszego dnia, szczególnie przypomnij sobie te chwile, sytuacje, w których byłeś wyrwany z rutyny przyzwyczajeń. Zwróć uwagę na słowa, które cię dzisiaj dotknęły, migawki spojrzeń, które cię zaciekawiły, poruszyły, na myśli, które intensywnie pojawiły się w twojej głowie.
Spróbuj nazwać, do czego te poruszenia cię zapraszały. Spójrz kolejno na każde z nich. Jak odpowiedziałeś na wyzwanie, jakie rzeczywistość przed tobą postawiła? Jeśli czujesz, że poszedłeś za głosem Boga, to zobacz, gdzie dalej On chce cię prowadzić. Jeśli natomiast przestraszyłeś się Jego wezwania, to spróbuj nazwać, czego dotyczy lęk, który paraliżuje cię, gdy chcesz podejmować poruszenia ducha.
Zobacz, czy decyzje, które podejmowałeś, były kierowane lękiem przed tym, co może się wydarzyć, lub czy trwałeś w żalu i rozpamiętywałeś przeszłość. Zobacz swoją gotowość na podejmowanie nowych wyzwań. Spójrz teraz na ten miniony dzień, zakładając w nim perspektywę działającego Boga w rzeczywistości, jaką masz. Powiedz Mu, gdzie najbardziej potrzebujesz pomocy, by nie wchodzić w stare schematy.
I otwórz swoje dłonie, tak by ich wewnętrzna strona skierowana była ku górze. Wyobraź sobie, że równie mocno otwierasz teraz serce. Pomyśl, w jaki sposób Bóg może cię wspomóc w podążaniu za tym, do czego cię dzisiaj wzywał, do czego chce cię wezwać w twoim życiu. Możesz swoją prośbę wyrazić w słowach, a może w uczuciach, które rodzą się, kiedy patrzysz w Jego serce i w Jego oczy z perspektywy swojej bezradności. I prosząc o jeszcze większą ufność, wypowiedz i wsłuchaj się w słowa, które będziesz mówił. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Dziękuję Wam za wspólne spotkanie z Panem Bogiem, za ten piękny akcent wieczornego dnia. Mam nadzieję, że nie rezygnujecie z niego także na co dzień, nawet w tej wakacyjnej rzeczywistości. A dziś chciałbym Wam opowiedzieć pewną historię o jednym duchownym, który pod koniec swojego życia powiedział kiedyś: Za młodu byłem rewolucjonistą i moja modlitwa wyglądała tak. Panie, daj mi siły, żeby zmienić świat. W miarę jak stawałem się dorosły, uświadomiłem sobie, że minęło mi pół życia, a nie zdołałem zmienić ani jednego człowieka. Zmieniłem moją modlitwę i zacząłem mówić: Panie, udziel mi łaski, by przemienić tych, którzy są ze mną w kontakcie, choćby tylko moją rodzinę i moich przyjaciół, a tym się zadowolę. Teraz, kiedy jestem stary i moje dni są policzone, zacząłem rozumieć, jak bardzo byłem głupi. I moja jedyna modlitwa jest taka: Panie, udziel mi łaski, bym sam się zmienił. Gdybym tak modlił się od początku, nie zmarnowałbym życia. Tak często myślimy o zmianie ludzkości, ale tak rzadko myślimy o zmianie samych siebie. Życzę Wam odwagi do podążania za tym, co nowe, za tym, do czego wzywa nas Pan Bóg. A teraz siusiu, paciorek już był, więc zostaje potem tylko iść spać. Więc kreślę Wam na tę noc znak krzyża. Błogosławię Wam i życzę dobrej nocy. Do zobaczenia następnym razem. Z Panem Bogiem. Pa.